Witam. Dzisiaj dalszy ciąg składania Husqvarny. Zamontujemy sobie magneto, osłonę i szarpak. Magneto mam przykręcone. Teraz ustawię sobie przerwę pomiędzy cewką a magnetem. Oczywiście na papier. Teraz dokręcę sobie te dwie śruby. No i papier wyciągnę. Przerwę mamy zrobioną. Teraz przychodzi osłona. Osłona przychodzi tak. Kabel jest tu zaczepiony i tu zaczepiony. Tu jest tak wygięty. No i na to przyjdzie szarpak. I tu mamy złożone. Teraz zamontujemy sobie zbiornik paliwa. Z linką gazu. Linkę gazu przekładamy przez tą gumę. Tu idzie jeden wężyk, a tu idzie drugi wężyk. Wężyki to akurat idzie rozpoznać po kształtach. Mamy przykręcone amortyzatory. Z jeden.
Drugi jest tu przykręcony. Trzeci jest tu przykręcony. No i tu mamy też przykręconą rękojeść. Wężyki przełożone i linka tu wchodzi. To teraz zabierzemy się za gaźnik. Mała poprawka, musiałem ściągnąć szarpak, bo zapomniałem przykręcić tej części. To jest chyba prowadzenie chłodzenia. To przychodzi tutaj. Jest przykręcone jedną śrubką. Taki błąd w sztuce. Dobra, przykręcimy to i skręcę to szarpak. Dobra, sytuację mam ogarniętą. Teraz gaźniczek. Sprawdzę tylko sobie stan membran, bo z tą pierwszy raz mam do czynienia z takim gaźnikiem i z taką elektroniką w gaźniku, w pile. Więc nie wiem, czy to mogę zdemontować, czy nie bardzo. Tego nie będę ruszał. Kręcę sobie tu i dół i przedmucham i sprawdzimy membrany. Membrany jeszcze ok. Gaźnik jak każdy inny, tylko że ma tą część. No i nie ma regulacji składu mieszanki, tylko jest to przykręcone. Gaźnik mamy wyczyszczony i skręcony. To teraz sobie przejdziemy do montażu. Najpierw zakładamy ten pierścionek w króciec. Tutaj.
No i teraz z gaźnikiem trzeba się trochę pogimnastykować, żeby to tam włożyć. Na razie mamy linkę podpiętą i wężyk. Teraz przyjdzie to. No i tu te kable wpięte. Teraz gaszenie, ssanie i pompkę. Gaźnik mamy przykręcony. Teraz filtr powietrza. I zalejemy paliwem i będziemy próbować odpalić. Pierwsze odpalenie. Zobaczymy, czy zagada coś.
Jak widać, odpaliła piła. Ładnie się wkręca. Smarowanie łańcucha jest. Skręcę ją do końca. Trzeba wolne obroty. Tylko tutaj się nie wyreguluje tego. I zobaczymy, jak to będzie chodzić. To na tyle. Później próba ścięcia będzie. To cześć.